Biblia, Słowo blisko ciebie. Gra planszowa, taka w sam raz jako pamiątka komunijna. Jest to gra od wydawnictwa Jawa. Bardzo dziękujemy. Tu jeszcze widzimy kilka informacji. To Papieski Wydział Teologiczny we Wrocławiu też to wsparł. Słowo blisko ciebie. Tutaj też patronaty medialne. Będzie Nowy Testament i Stary, po 55 kart z każdego. Plansza, 148 żetonów. Tu widzimy autor. Fajnie, że konsultacja to jest ksiądz profesor, tak? I tak, od 7 roku życia, około godziny zabawy. Tu piszę od 3 do 5 graczy. Natomiast tu nam proponują, żeby był mistrz gry. Tak naprawdę na spokojnie uważam, że dwie osoby też mogą tutaj odpowiadać na pytania i się ścigać na torze, tak? Ale według zasad jest 3 do 5. Wyprodukowane w Polsce, też jest ważne. Gier biblijnych u nas specjalnie nie ma na rynku, więc na pewno każda gra ładnie wydana, biblijna, to jest godna uwagi. No i oglądamy, co my tu mamy. Więc tak, pierwsza rzecz oznaczenia, co to jest siglum w ogóle, co oznaczają skróty, jak się je czyta. Są denary, przypuszczam, że wzorowane może na prawdziwych te ilustracje. Pudełka też mogą być różne. Jedno jest sugerowane jako pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Będą symbole odpowiednie na planszy, jakieś tam, które nam coś dadzą. Jest to gra z kostką. I tak, mamy komentarze. Do każdej karty komentarz. Tu też komentarze. Tu do Nowego Testamentu, bo tam był stary. Ale oprócz tego mamy podpowiedzi. To są już takie krótsze, bo tu czy podpowiedź, czy komentarz, za to płacimy. Tak samo jak odrzucenie jednej z alternatyw. To wszystko kosztuje, czyli możemy mniej zarobić tych denarów na odpowiedzi, tak? A wygrywa ten, który najwięcej zarobi tych denarów pod koniec. Tu mamy, o, skróty, co oznaczają, to jest całkiem fajne. No i tu adres do wydawcy. No i oglądamy tak. Tu mamy denary. Tu już nie było takiego jednego. To nie jest, że nam gdzieś wypadło. Tak to jest zrobione. No i tak. Jedynki, piątki, dwójki.
Szerokość tego, tam grubość taka. No to jest raczej cienkie. Te żetony są cienkie, no ale całkiem ładne z wyglądu. Karty. Pionki. No pionki by się przydało już zrobić drewniane. Akurat. Zaraz karty, ale tu jeszcze plansza. Jak pamiątka pierwszej komunii, to mi brakuje tutaj pionków drewnianych. To jest jako słaby punkt gry. Plansza ładna, ilustracyjne, to jest całkiem fajne. Więc tak, tu mamy start, zaczynamy tak, Adam i Ewa są pokazani i wąż w raju. Tu pola specjalne, monety, jakieś serduszko, tu one są opisane. Arkę Noego, tak, budujemy. Gorejący krzew, Mojżesz z tablicami. Więc takie najbardziej znane, tak? Od narodziny Jezusa. Jezus naucza. O, do Niedziela Palmowa, tak. Męka Pańska na krzyżu, wniebowstąpienie. I tu mamy metę przy wniebowstąpieniu, tak. Plansza jest jednostronna. Całkiem masywna, na pewno ładnie ilustrowana, tak. To na plus, że ta plansza jest urokliwa. No i oglądamy karty. Karty też z tamtej strony ładnie zrobione i tak, żeby było szybciej, to w ten sposób. Karty cienkie generalnie. Kto ochrzcił Pana Jezusa w rzece Jordan? Eliasz, Mojżesz, Jan Chrzciciel. Wyboldowana właściwa odpowiedź, tak?
Można sobie spauzować filmik, przeczytać poszczególne hasełka, tak, warianty odpowiedzi, jak ktoś chce. Żeby wiedzieć mniej więcej, co tu mamy, chociaż też nie warto sobie psuć zabawy, tylko ogólnie zobaczyć, na jakiej to jest zasadzie skonstruowane, jak silnie się wgłębia w tematykę, tak, Biblii. To są krótkie odpowiedzi, zazwyczaj bez komentarza, że tutaj nie będziemy mieli komentarzy, ale komentarze będziemy mieli jako jedną z takich wskazówek, tak? Bo jest osobno jako podpowiedź, a osobno jako komentarz i to jest jako też płatna wskazówka, tak? Do zadania. One są w instrukcji. Dobra, tyle to mamy podczas otwarcia. Aha, jeszcze jedna rzecz, może zobaczymy je z tyłu, bo one są ładnie ilustrowane, te karty z tej strony. To też jest ważne. Tu widzimy takie rybki, tak. One wszystkie chyba będą z tej strony takie. Dobra. I to jest z Nowego Testamentu, a tu będzie Stary Testament. Dobra, czyli Nowy Testament mamy jako rybą oznaczony, a to będzie Stary pewnie, tak? Góra Synaj, Mojżesz, tak, to jest wszystko stary. Czyli tak wygląda stary. Że karty też łatwo, to jest jeszcze z Nowego, łatwo rozróżnimy, tak? Stary Testament, Nowy Testament. Dobra. Ładnie to jest zrobione, jeśli chodzi o wygląd, tak? Dobrze, że nad tym czuwał ksiądz profesor, tak? Że nie jest to gdzieś tam osoba, która nie zna się na Biblii, czy tam zna jakoś pobieżnie, więc tu ta konsultacja jest ważna, jeśli chodzi o takie produkty. I generalnie no, gier biblijnych brakuje na rynku u nas, bardzo brakuje. Teraz na zachodzie trochę powstaje takich gier, że może będziemy mieli modę w końcu na gry chrześcijańskie biblijne i jakieś dobre produkcje wejdą do Polski, ale na chwilę obecną nie ma takiej produkcji, dlatego jak widzimy taką grę biblijną, jak tutaj Słowo blisko Ciebie Biblia, to na pewno warto o tym pamiętać, szczególnie, że zbliżają się komunie. Plansza ładna, karty cienkie, ale też ładnie zrobione. Mamy denary, więc jakiś trochę takiej nauki liczenia też tutaj będzie. Rozmienianie tego, liczenie. No i różne podpowiedzi, o których później, jak będziemy już opisywać samą grę, Tak to wygląda z otwarcia. Biblia Słowo blisko Ciebie od wydawnictwa Jawa, produkt polski, 7 lat, godzina zabawy, 3 do 5 graczy, 3 do 5 graczy. Dzięki.